Witaj, znużony wędrowcze, zdrów bądź, drogą utrudzony. Dziś już wieczór drugiego dnia świąt. Mówią, że w Betlejem wielkie dziwy, anieli, proroctwa, znaki, gromady pasterzy idących z owcami zobaczyć niezwykłe dziecię. Przychodzimy do Betlejemu, już opustoszałego. Zniknęły znaki, stajenka została. Przychodzisz dzisiaj, w ten wieczór, do ubogiej stajni, żeby zobaczyć dziecko. Dziecko, o którym powiedziano, że będzie dźwigało cały świat. Jak dobrze się składa, bo Ty sam już nie dźwigasz siebie. Może i Ciebie weźmie na swoje ramiona. Przychodzisz do ubogiego, bo do takiego można przyjść, kiedy samemu się nic nie ma. Może zmęczony dniami świąt, zmęczony śpiewem kolęd, wszystkimi spotkaniami. Można się tym trochę umęczyć i cieszyć, że w końcu może ten cały zgiełk się kończy, bo potrzebujesz po prostu spokoju. O tej porze, kiedy już słońce już zaszło nad betlejemską grotą, stajnią, tu możesz znaleźć wytchnienie. Po to, żeby świętować naprawdę. Nie tylko zewnętrznie, nie tylko na pokaz, ale żeby naprawdę spotkać Jego, tego, który czekał. Może nie masz wielkich problemów, żeby słuchać słów dzisiejszej Ewangelii Pana Jezusa, który mówi: miejcie się na baczności przed ludźmi, bo może ludzie czasami cię męczą i wolisz pobyć samemu. Tu możesz przyjść i z tym zmęczeniem, z lękiem o przyszłość, z trudem choroby, cierpienia, które cały czas wdziera się, pomimo tej wielkiej walki o to, żeby utrzymać się na powierzchni i nie zacząć tonąć.
by nie poddać się odmętowi lęku, bezsilności. Dzisiaj możesz ten wieczór przyjść tutaj, żeby naprawdę odpocząć. Już poszli ci, którzy przez cały dzień zgiełkliwie przychodzili do dziecięcia. Jest teraz miejsce dla Ciebie. Dla Ciebie, strudzony wędrowcze, z bagażem wielu doświadczeń. Umęczony drogą, z zdartymi stopami, z osłabłym kolanem i pytaniem o jutro. Przychodzimy dzisiaj razem, bo tak raźniej, żeby spotkać Boże Dziecię. Dzisiaj staje z nami razem tutaj też Szczepan. Ten, który kiedy przyjmował do swojego życia Jezusa, nie spodziewał się, że rzeczywiście doświadczy tego, co mówił w Ewangelii, że na niego spadnie grad kamieni, że choć będzie widział Boga, to przejście do chwały nieba będzie również połączone z cierpieniem. Będzie wymagało od niego wielkiej wiary i zaufania do końca Bogu, przyjęcia tego słowa, które Pan Bóg daje, które nie zawsze jest piękne jak anielskie śpiewy nad betlejemską grotą, które z łatwością wołają chwała na wysokości Bogu, ale czasami są trudne. Dobrze, że przyszedłeś, chociaż wcale nie musiałeś dzisiaj tutaj przyjść. Może dlatego jesteś właśnie teraz, bo to dla Ciebie lepsza pora, bo tu możesz podejść niezauważony, niezauważony przez innych, ale dostrzeżony przez Niego. Pan Jezus, który leży w żłobie, tak jak dziecko, które widzi kogoś, kogo kocha, wyciąga również do ciebie ręce. Dziecka nie trzeba się bać. Dziecko jest całe oddane, nie skrzywdzi, ale może ofiarować miłość. To dziecko samo jest miłością i wyrywa się z rąk matki po to, aby spojrzeć na ciebie, aby pójść tobie na ręce.
Czy dasz radę je podnieść? Czy nie za dużo już ciężaru na ramionach, żeby jeszcze wziąć ten jeden Jezusowy ciężar? Jego brzemię jest słodkie, a jarzmo lekkie. Kiedy weźmiesz go, ten wydawałoby się dodatkowy ciężar i balast w życiu, to tak naprawdę poczujesz ulgę, bo to On zacznie cię nieść. Dobrze, że przyszedłeś, strudzony, wędrowcze, umęczony drogą. Dzisiaj w tę kolejną noc. Już nie ma śpiewów, nie ma cudów, ale On pozostał i życie dalej się toczy, ale coś się zmieniło, bo On rzeczywiście jest. Przyjdź do Niego z tym wszystkim, co masz, z tym wszystkim, z czym nie dajesz rady, bo On po to przyszedł, aby to od Ciebie wziąć i iść razem z Tobą, żebyś nigdy już nie był sam. Amen.